A gdyby urodził się pisklakiem, wyklułby się z jajka jak bocianek, spokojniutko rósłby sobie w wielkim gnieździe, jadłby też dżdżowniczki na śniadanie, tata nosiłby jedzonko i mamusia. Żaden Herod nie zagroziłby ptaszątku, długi dziób miałby do obrony, nie musieliby uciekać na osiołku, lecz on musiał narodzić się człowiekiem, bo nam ludziom był potrzebny do zbawienia. A bez niego tu na ziemi jak bez nieba. Chaos, śmierć, pogarda, beznadzieja. Może mógłby narodzić się owieczką? Bezpiecznie by przycupnął w biednej szopce, jego mama by karmiła go i grzała, a on dokazywałby, jak to owce. Lecz to człowiek potrzebował dziecka zbawcy, by wskazywał najwłaściwszą drogę człowieczego dziecka, a nie owcy czy cielątka. Miał być Bogiem, a kaczątkiem może mógłby zostać. Pływałby sobie w szuwarkach, tam by się schował i już nie zagrażałby mu Herod ta poczwarka. Chcielibyście go uratować i inaczej tą historią pokierować, lecz się miało dopełnić i tak było, żeby w niebie nam się z Bogiem pięknie żyło.